Umiłowani w Panu, drodzy bracia i drogie siostry, na samym początku pragnę podziękować waszemu księdzu proboszczowi, że mnie tutaj zaprosił, ażeby poprowadzić ten święty, błogosławiony czas misji maryjnych. Są one wyjątkowe, bo mają nas przygotować na spotkanie z Matką Bożą w tym świętym znaku nawiedzenia, w tym obrazie cudownym, gdzie Maryja już około 70 lat codziennie nawiedza inną parafię. Proszę sobie wyobrazić, od 70 lat codziennie Maryja nawiedza inną parafię. Jakże ten obraz jest wymodlony. To nawet na Jasnej Górze nie ma, żeby każdego dnia przez całą noc było czuwanie. A od tylu lat codziennie Maryja nawiedza inną parafię. W waszej parafii, w tym obrazie cudownym nawiedzenia, Matka Boża była 45 lat temu. Następny raz do waszej parafii przyjdzie przynajmniej za 50 lat. Proszę sobie dołożyć 50 lat do tych, które mamy. Dzieci, które są, będą babciami i dziedusiami, a większości już nas nie będzie. Dlatego wyjątkowe, historyczne wydarzenie. W piątek przyjdzie do ciebie Królowa Polski, Królowa Nieba i Ziemi, ale serdeczna matka. I jak każda matka, kiedy jedzie do swoich dzieci, czy matka jedzie z pustymi rękoma? Czy Matka Najświętsza, która przychodzi tutaj do was, przychodzi z pustymi rękoma? Sami się przekonacie. Ja przygotowuję parafię na nawiedzenie. I widzę, jakie wielkie cuda dokonują się, kiedy Maryja przychodzi w tym obrazie nawiedzenia. Czy przed obrazem stroi się ulice? Byście widzieli kilometrami, po 15-20 kilometrów przystrojone ulice. Byłem w poprzedniej diecezji we Włocławskiej. To w każdej parafii kilometrami z żywych kwiatów robiono dywany. Czy dla obrazu się to robi? A więc trzeba sobie uświadomić, kto do mnie przychodzi. Królowa Polski, Królowa Nieba i Ziemi, ale serdeczna matka. Ktoś z was może mi powiedzieć: ojcze, ale przecież ja mogę pojechać na Jasną Górę do Matki Najświętszej. To jest fakt. Ale to jest potężna różnica, kiedy my jedziemy do Matki Najświętszej na Jasną Górę, a kiedy ona Przychodzi do nas osobiście w tym świętym znaku nawiedzenia. To tak jakbym powiedział, no możesz pojechać do papieża do Rzymu. Ale byłaby różnica, gdyby papież tu przyjechał do was, do waszego kościoła, stanął przy tym ołtarzu, byłaby czy nie? Właśnie w taki sposób przychodzi Matka Najświętsza. Trzeba sobie uświadomić, kto do mnie przychodzi. Królowa nieba i ziemi, Królowa Polski. No wyobraź sobie, żebym ci ogłosił, że jutro do twojego domu, twojej rodziny przyjedzie prezydent Stanów Zjednoczonych, albo król Anglii, albo nawet nasz prezydent. Co byście robili? Najpierw wysprzątali dom. Panie wymyślały od razu, czym go przyjąć, co ugotować, o czym będziemy rozmawiać, jak się zachować. Ano właśnie przychodzi Królowa Polski. Co mam zrobić? Czyste serce Bożej Matce przebadać. Czystym sercem przed nią stanąć. To jest pierwszy warunek. Następnie sobie uświadomić, o czym będę rozmawiał ze swoją Matką, Królową Polski, Królową nieba i ziemi. O co będę prosił, wiedząc, że ona wszystko może zrobić. Czyli najpierw przygotować swoje serce czyste. Najpierw trzeba słuchać Słowa Bożego. Dlatego czas misji. Spowiedź. Udekorować serce łaską uświęcającą. Przygotować nasze domy. Zaprosić ją do naszego serca i naszego domu. I pomyśleć, o co mam powiedzieć Matce Najświętszej? A przecież mamy tyle spraw, z którymi nie umiemy sobie poradzić. A czego nie może uczynić człowiek, to może uczynić Matka Najświętsza. Naprawdę jeszcze większe cuda dokonują się niż na Jasnej Górze. Jadąc tu do waszej parafii, uświadomiłem sobie, że przybywam do was jako anioł. Bo kiedy staję przed dziećmi w białym habicie paulińskim, I mówię dzieciom, jestem aniołem. To dzieci się tak przypatrują. Wprawdzie ten biały strój pauliński może coś by przypominał z anioła. Ale kiedy zadaję im drugie pytanie, co mi brakuje, żeby być aniołem, to wszyscy odpowiadają skrzydeł. Jak gdyby istotą anioła były skrzydła. Kto to jest anioł? Anioł to jest ten, który przynosi dobrą wiadomość, dobrą wieść od Pana Boga. Tak jak anioł stanął przed Matką Bożą i powiedział: Maryjo, Bóg Ciebie wybrał, Bóg chce, abyś Ty przyniosła światu Zbawiciela. Kiedy Maryja usłyszała te słowa, przyjęła je do serca, natychmiast pod jej sercem narodził się Jezus Chrystus, Syn Boga żywego, jedyny Zbawca człowieka. Mówimy, a Słowo stało się ciałem, czyli co Maryja musiała zrobić? Posłuchać to, co mówi anioł. To Słowo zrodziło w niej Jezusa, bo wiara rodzi się ze słuchania. I kiedy my przychodzimy na misję, przychodzimy słuchać. I naprawdę od dnia dzisiejszego jestem pośród was aniołem. Przywożę tę radosną, dobrą wieść od Pana Boga. Kocha Cię Bóg. Kocha Cię ogromem miłości. Bóg chce, abyś Ty w swoim życiu był bardzo szczęśliwy, ale po Bożemu. Bo my dzisiaj jesteśmy pokoleniem, które przyjęło model laickiego życia. I ten model jest wtłoczony do naszego umysłu, do naszego serca, szczególnie przez mass media, przez prasę, telewizję, a szczególnie poprzez reklamę. Zobacz, co ci dzisiaj mówi reklama, że ty musisz. No musisz sobie kupić ten proszek, bo on najlepiej wybiela. Ty idziesz i kupujesz ten proszek. Zobacz, jak reklama dzisiaj uderza celująco w kobietę. Mówi się tobie tak, ty zawsze musisz być młoda, piękna, energiczna, mieć linię osy. No ty zaglądasz do lustra, przychodzą zmarszczki. Co ci mówi reklama? Nie martw się, my ci w tym pomożemy. Kup sobie najdroższy, najlepszy krem, wklep sobie w twarz, zawsze będziesz młoda i piękna. No i kobiety w to uwierzyły. Kupują, wklepują. Po pół roku zagląda do lustra, przyszły następne zmarszczki, następne bruzdy. Są załamane, zniszczone. Na zachodzie nawet odbierają sobie życie. Zobacz, jak dzisiaj celująco uderza się w sferę ludzkiego myślenia, szczególnie ludzi w mieście. Mówi się im tak: o widzisz, jak sobie kupisz działkę poza miastem, jak wybudujesz sobie wspaniałą willę, ogrodzisz się, posiejesz się zieloną trawkę, a jeszcze jak kupisz sobie ten, a nie inny samochód, to już niczego ci do szczęścia nie będzie potrzeba. Będziesz człowiekiem spełnionym, szczęśliwym. Ludzie znowu w to uwierzyli. Biorą potężne kredyty, później nie ma kto spłacać, bo dzisiaj szybko rozpadają się małżeństwa i te nieszczęścia dzieci, młodzieży.
Może przeżywasz rozpad małżeństwa syna, córki albo swój własny. A zobacz, co nam mówi Chrystus, Syn Maryi. Chrystus mówi, że przyjdą zmarszczki, przyjdą choroby, przyjdzie starość i przyjdzie śmierć. I nikt z nas nie ucieknie przed śmiercią, chociażbyś nie wiem ile miał, będziesz to musiał wszystko pozostawić. Kochani, ja tyle razy odprawiałem pogrzeb, ale nigdy nie widziałem, żeby do trumny człowieka wkładano jego pieniądze, jego samochody, jego wille. Widzieliście to kiedyś? W trumnie będziesz sam. Tam nawet nie będzie tych, których kochasz. Tam nie będzie ani twojego męża, ani twojej żony. Pamiętam, jak na jednej misji o tym wspomniałem, to natychmiast po mszy świętej przybiegła kobieta do zakrystii, załamała ręce, ale z wielkim uśmiechem mówi do mnie: Ojcze, no chwała Bogu, że już tam nie będzie mojego męża. Tak mi dał popalić przez całe życie, że jeszcze razem z nim w trumnie, oto koniec świata. Złapałem się za głowę. Mówię, to jakie jest dzisiaj nasze patrzenie? Jakie jest dzisiaj nasze myślenie? To dziwić się, że rozpadają się małżeństwa i rodziny? Ja wam jeszcze więcej powiem. W trumnie nie będzie nawet tych, którym dzisiaj rąbek nieba chcecie dać, ani twojego syna, ani twojej córki. Po prostu będziesz sam. Kiedy staniesz przed Chrystusem, o co cię Chrystus zapyta? Na pewno jedną rzecz. Pokaż mi swoje serce. Ile jest miłości w twoim sercu. Pokaż mi swoje dłonie, komu one ostatnio pomogły, komu one dały. A szczególnie Chrystus zapyta nas, pokaż mi swoją wiarę. Kiedy znowu mówię na temat wiary, pytam się, kto ma wiarę, ręka do góry, zawsze las rąk. A skąd wiesz, że masz wiarę? A no bo proszę ojca, od czasu do czasu pójdę na mszę świętą, od czasu do czasu się pomodlę. Proszę ojca, troszeczkę wiary to ja mam. A zobacz, co nam mówi Pismo Święte. Że albo wiarę się ma, albo wiary się nie ma. A nasze myślenie to jest nie, troszeczkę wiary to ja mam. To tak jakbym powiedział, kobieta albo jest w ciąży, albo nie jest w ciąży. Drogie panie, czy jest możliwe, żeby kobieta była troszkę w ciąży, a troszkę nie w ciąży? Podobnie i tu. Albo wiarę się ma, albo wiary się nie ma. I to trzeba zobaczyć podczas tych misji świętych. Bo my się bardzo dużo spodziewamy po Matce Bożej, ale kiedy ona może uczynić cud w naszym życiu? Kiedy mamy wiarę. A trzeba mieć wiarę, jaką mają małe dzieci. A dzieci bardzo wierzą swoim rodzicom. Wierzą ich słowom. Nigdy nie zapomnę, jak kiedyś głosiłem Słowo Boże do małych dzieci. Pamiętam, wskazując ręką na tabernakulum, tłumaczyłem im, że w tym małym domku mieszka żywy i prawdziwy Bóg, Jezus Chrystus. Tłumaczyłem im, że każdy z nas może przyjść Do Jezusa, o wszystko Go poprosić i Jezus to nam da, bo nas kocha. Tłumaczyłem im, że jest wiele złotych monstrancji na Jasnej Górze, ale żadna z nich nie powie Jezusowi: kocham Cię. A my możemy przyjść powiedzieć: kocham Cię, Jezu, o wszystko poprosić i Jezus to nam da, bo nas kocha. Skończyła się msza święta. Wszystkie dzieci pobiegły do domu. Został tylko jeden mały chłopiec, który tak bardzo przejął się tą nauką, którą głosiłem, że kiedy wyszedłem na środek kościoła, stanąłem jak oniemiały. On podszedł, wziął z boku stojące krzesełko, przystawił do głównego ołtarza, wdrapał się na krzesełko i zaczyna cichutko pukać do tabernakulum. Odpowiedziała głucha cisza. Ośmielony tym bardziej puka i woła: Jezu, jesteś tam? Jezu, jesteś tam? Bo dzisiaj ojciec misjonarz mówił, że tutaj jesteś, że Ty możesz każdemu pomóc, to proszę Cię, Jezu, pomóż mi. I zaczyna płakać i szlochać: pomóż mi, Jezu, wysłuchaj mnie, Jezu, żeby moja mamusia już nigdy nie płakała. A tatuś, żeby oddawał mamusi pieniążki, bo wszystkie przepija i mamusia nie ma co ugotować, a ja, Jezu, chodzę ciągle głodny. I dzisiaj, Jezu, też jestem głodny. Jezu, pomóż mi. Jezu, wysłuchaj mnie. I płacząc, szlochając, woła o pomoc Jezusa. Nie wiedziałem, co mam zrobić. Upadłem na twarz i w sercu wołałem: Jezu, co ja teraz powiem temu chłopcu? Przecież przed chwilą mówiłem, że Ty każdemu pomożesz, każdego wysłuchasz. Co ja teraz jemu powiem? I nagle w drzwiach kościoła stanął jego ojciec, bo dziecka długo nie było widać w domu. Zobaczył, jak jego syn puka do tabernakulum, jak płacze i woła o pomoc Jezusa, żeby on przestał pić, bo on chodzi ciągle głodny i matka płacze. Podbiegł, złapał go na ręce, przycisnął do serca, ucałował i woła: Tomku, synu mój, tatuś już nie będzie pił. Ty już nie będziesz chodził głodny, mama nie będzie płakać. Podszedł, wziął mnie za rękę, zaprowadził do konfesjonału. To była spowiedź prawdziwego nawrócenia. I za kratek patrzyłem, jak jego syn ze złożonymi rączkami modlił się, kiedy ojciec się spowiadał i nawracał, i pomyślałem, no jak Jezus mógł mu nie pomóc? Jak Jezus mógł go nie wysłuchać, kiedy on pukał w samo serce Boga, w tą najczulszą strunę Boga, to jak Jezus mógł mu nie pomóc? A może ty, drogi bracie i siostro, zacznij dzisiaj pukać w serce samego Boga. Może tą prostą modlitwą, którą znasz, ale z wiarą. Może o swoje własne nawrócenie.
Może o nawrócenie syna, córki, męża, sąsiada, albo w tych sprawach, które wyciskają łzy z naszych oczu. Bo jest to święty, błogosławiony czas. A może kiedy przyjdzie Matka Najświętsza, zacznie pukać do jej serca. Jak to puka do serca matki każde dziecko. Ileż to razy wołając: mamusiu, pomóż mi, mamusiu, weź mnie na ręce, mamusiu, tego nie umiem zrobić. I ciągle mamusiu, mamusiu, mamusiu. Czy matka nie pomaga? Nie bierze na ręce, nie tuli, nie całuje, nie tłumaczy? Która matka na prośbę dziecka nie przychodzi z pomocą dziecku? Czy myślisz, że Matka Najświętsza, która przychodzi tu do waszej parafii, nie chce ci pomóc? Ale potrzeba mieć wiarę. I o tę wiarę będziemy się modlić podczas tych misji świętych. A wiara rodzi się ze słuchania. Dlatego chcę was zaprosić na słuchanie Słowa Bożego. Bo naprawdę od dnia dzisiejszego jestem pośród was aniołem. I może się dokonać cud, tak jak pod sercem Matki Najświętszej. Dlatego chcę was zaprosić dzisiaj na apel na 21. Codziennie będzie apel o 21. Chcę wam przybliżyć ten klimat, który my przeżywamy w kaplicy cudownego obrazu na Jasnej Górze, gdzie będziemy modlić się jedni za drugich. Będziemy wypraszać potrzebne dary i łaski już od dziś dla ciebie, twojej rodziny, dla parafii. Dlatego podczas misji potrzebne są nam znaki, bo Bóg zawsze przychodzi poprzez znaki. Ja wam takie przywiozłem. Z tych znaków jednym z nich jest taka specjalny lampion. On tak pięknie pachnie, jak ja dłużej trzymam, to od razu poczujecie ten zapach, bo jest tam dołożony balsam jerozolimski. Symbol Matki Najświętszej. Dlatego dobrze, żeby każdy w ręku miał taki lampion, taką pamiątkę z tej misji świętych. One potrzebne będą na każdy apel dziś, jutro na mszach, we wtorek na mszach, bo będziemy prosić o wiarę. Pod koniec apelu otrzymamy światło apelowe. Z tym światłem pójdziemy do naszego domu, przedłużając tę modlitwę, odmawiając trzy Zdrowaś Maryjo, pod Twoją obronę. Pobłogosławimy tym światłem nasz dom, prosząc, aby Maryja otoczyła nas swoją przemożną opieką. Nawet nie wiem, czy wiecie, ale Matka Boża bardzo lubi procesje z lampionami. Jak pojedziecie do Fatimy, Lourdes, La Salette czy na Jasnej Górze po wałach. Nawet nie wiem, czy o tym wiecie, że wtedy dokonuje się najwięcej cudów. Tak Matka Boża kocha procesy z lampionami. Dlatego po apelu będziemy tak procesyjnie iść z tym światłem do naszego domu, przedłużając tę modlitwę.
We wtorek jutro, czy o godzinie 9, czy o 20, na mszy również będziemy prosić o wiarę, odnowimy przymierze chrzcielne. We wtorek weźmiemy z ręki Maryi Jezusa, wybierzemy jako Pana naszego życia. W środę dzień spowiedzi misyjnej. W czwartek z Maryją staniemy na Golgocie przy krzyżu Chrystusa. Dlatego dobrze, żeby każdy w ręku w czwartek miał krzyż, który zostanie poświęcony, ten krzyż misyjny. Złożycie osobiście każdy przysięgę wierności krzyżowi. Przeżyjemy takie nabożeństwo, którego w życiu nie przeżyliście. I może już nigdy nie przeżyjecie. Sami się przekonacie. Wiem, że po tym nabożeństwie będziecie chcieli, żeby ten krzyż misyjny szedł z wami w życie. Ale najbardziej będziecie chcieli, żeby ten krzyż, na który osobiście złożycie przysięgę wierności krzyżowi, kiedyś wasze dzieci, wnuki włożyli wam do ręki w trumnie. Przekonacie się dlaczego w czwartek. W piątek przychodzi serdeczna Matka. Właśnie z lampionami wyjdziemy procesyjnie, zapalonymi na miejsce przywitania. Później będzie ta doba nawiedzenia, o niej jeszcze będę mówił, jak będzie wyglądać. W sobotę na zakończenie przyniesiemy obrazy Matki Bożej, które zostaną poświęcone modlitwą Kościoła o godzinie 16 i nałożę odpustcy, które nasz zakon otrzymał od Stolicy Apostolskiej. Takie pamiątki wam przywiozę. Za 50 lat to będzie cenny skarb. Tu z tyłu pisze pamiątka nawiedzenia, modlitwa z Jasnej Góry i błogosławieństwo, miejsce, gdzie wypisujemy dzień, miesiąc, rok nawiedzenia. Miejsce, gdzie wypisujemy imiona wszystkich naszych domowników. Jak gdyby pod płaszcz macierzyński pragniemy oddać Matce Najświętszej całą naszą rodzinę, szczególną jej opiekę. Kiedy przyjdą sytuacje trudne, kryzysowe, choroby, trzeba zdjąć taki obraz, pomodlić się, powiedzieć: Maryjo, tego i tego dnia ta osoba była Tobie zawierzona, prosimy o Twoją interwencję, o cud. I to się dokonuje. Pamiętajmy, że Bóg przychodzi w znakach. Dlatego również Wam przywiozłem te znaki. Zapraszajcie wszystkich na misję. Bo wiara rodzi się ze słuchania. Amen.